A ten strumień był moim marzeniem od samego początku, a zrealizowany dopiero po 10 latach. I jak oglądacie moje filmy, to zapewne wiecie, że rośliny odgrywają w moim życiu kluczową rolę. Tak było i jest do tej pory, tylko jeszcze głębiej. I jak jeszcze mieszkałam z rodzicami, to choć mój pokój był mały, to centralne miejsce <laughs> zajmowała palma. Palma odziedziczona po babci. Zajmowała pół pokoju. Była moim meblem, tylko że żywym. Dzika Carmen. Dzika Carmen, tak, dzikie zwierzę. Dzikie zwierzę. Dzikie zwierzę ogrodowe. A tutaj moje ulubione klony. Tutaj złoty, żółty, a tam jest przepiękny bordowy. Mam ich jeszcze kilka, ale to może innym razem pokażę. Dzieciństwo spędziłam w dzikich ogrodach koło domu, koło osiedla, koło swojego bloku. Dzikich, opuszczonych. Zachwycałam się kwiatami, chodziłam po drzewach, jadłam niedojrzałe owoce i robiłam widoczki. Uwielbiałam je. To odkrywanie dawało niesamowitą emocję. I jadłam też kapustę z pola. I tak mi chyba zostało.
I nie myślcie, że łatwo przyszło mi zrobić ten widoczek. Pół dnia wczoraj szukałam <laughs> tego szkiełka, żeby wam to pokazać. Ale jest. I widoczek też zrobiony. I po wyprowadzce od rodziców mieszkałam prawie w samym centrum. W małym mieszkanku. I był tam balkon. Też malutki. Metr na metr może miał. I urządziłam tam swoją dżunglę. Pewnie sąsiedzi nieźle się dziwili, jak widzieli ten mój raj kwiecisty wylewający się za balkon. I tu też mam swój kwiecisty raj. I jak doszło do przeprowadzki, to długo zastanawiałam się, czy zamieszkać w bloku blisko centrum, czy gdzieś na obrzeżach miasta. I wybór upadł na to właśnie miejsce. Domek jest co prawda nieduży, niewiele większy od mieszkania, w którym mieszkałam. Ogródek też jest nieduży, ale mam swoje kwiatki, miejsce na wodę w ogródku i swoje ptaszki, dzikie ptaszki, malutkie. Zobaczcie, jak lata mama. I ten ogródek przekształcałam ze 100 razy. Tak naprawdę to zmieniał się wraz ze mną. Aż do takiej formy. Takich dalekowschodnich klimatów.
Tony kamienia, dziesiątki roślin. Niektóre kupowałam jako młode rośliny, malutkie. Ale mam też takie, które kupiłam już jako dojrzałe rośliny. Tak jak ta piękna limba. Nie wspominając licznych kaskad i strumieni. Mam ich tutaj 3 na tej małej powierzchni. I też przebudowywałam je wielokrotnie. Idź tutaj, ślimaczku, sobie będzie ci lepiej. Podoba mu się. I ta kaskada była przebudowywana chyba ze 3 razy, zanim przybrała taki kształt. I wszystko, co tutaj mam, było tworzone siłą własnych rąk. Krok po kroku przez te wszystkie lata. I zawsze tak bardzo podobały mi się kasztany. Ale gdzie takie wielkie drzewo do takiego małego ogródka? I w tym roku udało mi się kupić ten okaz. Kasztan krwisty. Miniaturowe drzewko do miniaturowego ogródka. I zobaczcie, jakie ma przecudne języczki w tej chwili. A kwiat będzie pomarańczowo-różowo-czerwony. A ten strumień był moim marzeniem od samego początku, a zrealizowany dopiero po 10 latach. Tak pragnęłam mieć wodę, która wypływa z jakiegoś zbiorniczka, powoli przelewa się, snuje się pomiędzy kamieniami i wpada do zbiorniczka na końcu ze stojącą wodą. To jest taki mój mały, miniaturowy świat.
Ale po pewnym czasie zorientowałam się, że sezon ogrodniczy w Polsce trwa zaledwie kilka miesięcy. I długo zastanawiałam się, jak temu zaradzić. I powstało to. A tutaj zaraz będę sadziła begonię. Praca się nigdy nie kończy w ogrodzie. Ale jak coś jest czyjąś pasją, to nie zna granic. I w tym miejscu, w którym teraz siedzę, kiedyś był mały tarasik i stała piaskownica z masą zabawek dla dzieci. Ciągle miałam pełno piachu w domu, wnoszone brudne zabawki. Już miałam tego serdecznie dosyć. Aż w końcu powstał ten ogród zimowy. I niektórzy mówili, czy warto inwestować w taki mały dom. Mały ogródek, dom jeszcze mniejszy, dojazdy do miasta koszmarne. Ale ja ukochałam to miejsce. I to była jedna z najlepszych decyzji, jakie podjęłam. To jest taki mój mały świat. W zimę chroni od mrozu i śniegu, a na jesieni od deszczu i wiatru. I praca w ogrodzie jest cały czas, non stop, o każdej porze dnia. Pielenie, przesadzanie, zbieranie liści. I wiem, że nie każdy to pewnie lubi, ale ja na przykład kocham. I nigdy mi się to nie nudzi.
No i prawie posadzone. I taki to mój ogrodniczy świat. Najpierw była palma pośrodku pokoju, później dżungla na balkonie metr na metr. A dzisiaj posadziłam begonię w moim małym raju, w którym życie płynie inaczej niż na zewnątrz. Dobrze wam tu będzie. Piękne miejsce macie. Pod starą limbą będziecie mieszkać. Co wam pewnie dużo swoich historii życiowych opowie. I tu każde drzewo, roślinka czy kamień ma swoją historię. Mogłabym o tym długo opowiadać. To taki mój mały, zaczarowany świat. Taka kotwica, która wypełnia całe moje życie.